Cześć, witajcie moi drodzy, dzisiaj komputer z R T X trzydzieści siedemdziesiąt. Nie lada gratka, także zapraszam Was do oglądania. Tak jak już wspominałem w materiale tutaj, który się wyświetla Wam powyżej, karty wracają i to widać bardzo mocno, stąd dzisiaj przyjeżdżam do Was z materiałem z R T X trzydzieści siedemdziesiąt, który jeszcze niedawno kosztował w ogóle astronomiczną sumę, no nadal jest dość drogo, tak, ale kosztował zdecydowanie więcej, ale też go w ogóle nigdzie nie było. Stąd link do koszyka, który teraz widzicie na ekranie, macie oczywiście w opisie, jak i do wszystkich podzespołów zawartych na ten koszyk. No, cena za koszyk nie jest mała, zgadzam się i wielu z Was na pewno powie, chemik oszalał, bo komp za prawie dziewięć i pół tysiąca. No ale sami widzicie, że R T X trzydzieści siedemdziesiąt sam kosztuje pięć tysięcy dziewięćset i to był najtańszy R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt, trzydzieści siedemdziesiąt, przepraszam, który według mnie miał jakikolwiek sens. Tak więc, zaczynając od początku, no żeby nasz R T X dobrze działał, no to tu minimum według mnie to jest takie i pięć jedenaście sześćset K F. No K F, prosty powód, mamy kartę, więc po co dopłacać do Integry. E, dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych cena rewelacja jak dla mnie, jak za ten, e, procesor. Tak więc już jak mamy omówiony nasz procesor, no to trzeba przejść do naszego kręgosłupa, czyli do płyty głównej, a, e, płytą główną będzie Gigabyte Z pięćset dziewięćdziesiąt Gaming X. I wielu z Was tam w wcześniejszych filmach mówiło, że ta płyta jest słaba. Ja nie uważam, że ona jest słaba. Aktualnie jest całkiem fajnie przeceniona, siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych, ma mocną sekcję zasilania, pod tą i piątkę uwierzcie mi, że w zupełności wystarczy, tym bardziej, że i piątka jest pierwszym najniższym procesorem z tego segmentu K, którym możemy oczywiście podkręcić. Mamy jeszcze i siedem i dziewięć, no ale i dziewiątki to bym tutaj raczej nie pchał. I siódemki, no może tak, no. Ale i piątka to jest złoty środek jak do tej płyty. Mamy najnowszy chipset Z pięćset dziewięćdziesiąt, obsługę P C I, e, cztery zero dla dysków, e, oraz U S B trzy dwa, e, U S B trzy dwa Gen dwa X dwa, strasznie porąbane to jest, e, dla super szybkich transferów, e, naszych nośników wymiennych. No i siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych jak za tą płytę, to uważam, że to jest naprawdę ok cena, e, biorąc pod uwagę inne konstrukcje na Z pięćset dziewięćdziesiąt, które, no nie oszukujmy się, są piekielnie drogie. Przy bardzo dużej ilości U S B-ków, z jednym wyjściem wideo, które w tym przypadku nam się nie przyda, ale mamy U S B C, mamy całkiem nieźle rozbudowaną dźwiękówkę, ale kodek dźwiękowy tutaj jest niski niestety, coś za coś, e, no i tak jak mówiłem, całkiem, całkiem dobra cena. No i tutaj do, e, pary z naszym procesorem i płytą będzie szesnaście gigabajtów ramu i były to najtańsze ramy trzy tysiące sześćset megaherców, C L osiemnaście. E, stwierdziłem, że nie ma sensu dopłacać prawie sześćdziesiąt złotych do tego, żeby mieć ramy, e, C L szesnaście, tym bardziej, że jest cień szansy, że może na tych ramach udałoby się zejść do C L szesnaście, ewentualnie je podkręcić minimalnie do góry.
Ok, przejdźmy teraz do chłodzenia naszego procesora, gdyż nasz procesor w zestawie nie ma żadnego chłodzenia i bierzcie to pod uwagę przy zakupie tej jednostki C P U. E, no tutaj postawiłem na mm, w sumie <laughs> sprawdzoną, niezawodną i jedną z bardziej opłacalnych, e, decyzji, jaką można podjąć, jeżeli chodzi o wybór coolera na nasz procesor, mianowicie Silentium P C Fera pięć Dual Fan. Z tego tytułu Dual Fan, no bo mamy procesor pod O C, no i pewnie będziemy chcieć go podkręcić. Natomiast jeżeli ktoś ma budżet, jeżeli ktoś ma pieniążki, to zachęcam do, e, zainwestowania w jakieś A I O dwieście czterdzieści milimetrów. Będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze chłodniej, jeszcze ciszej. No i najprawdopodobniej jeszcze wyższe O C będziecie mogli zrobić dzięki temu coolerowi. Natomiast nie chciałem tutaj w tym przypadku szastać aż tak mocno kasą, bo jednak, e, no, wyszło sporo za tego kompa, a do A I O trzeba by dopłacić około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. No a to wiadomo, zawsze się uzbiera. Ok, tak więc, e, cooler mamy za sobą, teraz przejdźmy do obudowy, w której to zamkniemy i pierwszy raz chyba w moim zestawieniu będzie Be Quiet, Be Quiet Pure Base pięćset D X Black. E, uważam tą skrzyneczkę za jedną z naprawdę fajniejszych, tym bardziej, że jest od, e, słynnej niemieckiej jaja marki Be Quiet, czyli bądź cicho <laughs> po naszemu, po polskiemu. Skrzynka nie za duża, co prawda, i troszeczkę, powiedzmy, mnie boli, że ma tylko dwa wentylatory w standardzie, ale za to są to ciche śmigła Pure Wingsy. E, no i to na pewno bardzo mocno się, mm, uwydatni na kulturze pracy całego komputera, tak, bo będzie naprawdę cicho. W przyszłości oczywiście zachęcam do dokupienia jeszcze jednego wentylatora tutaj na front, żeby nasze podzespoły mogły, e, mieć dużo, mm, powietrza, które zostanie dostarczane do, e, komponentów, dzięki czemu będzie ciszej. E, skrzynka, tak jak mówiłem, niedużych gabarytów, ale spokojnie pomieści nam wszystkie komponenty. E, co do zasilacza. No tutaj z racji na kartę, no to siedemset pięćdziesiąt watów. Myślę, że sześćset pięćdziesiąt watów też by wystarczyło, no ale jak mamy tylko osiemdziesiąt złotych zaoszczędzić, to tak jak zawsze powtarzam, lepiej mieć delikatny zapas niż być na styk, bo nasz zasilacz uzyskuje maksymalną sprawność przy pięćdziesięciu jeden procentach obciążenia. A poza tym będziemy mogli w przyszłości wymienić na przykład nasze komponenty na mocniejsze, e, nie wymieniając zasilacza, to zawsze jest oszczędność w długofalowym mniemaniu. Zasilacz z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold, z piekielnie długą gwarancją, bo dziesięcioletnią. E, do tego, e, mamy w pełni modularne okablowanie. No moi drodzy, no czego chcieć więcej tak naprawdę? <laughs> Chyba tylko niższych cen kart graficznych. Ale o tym na końcu. Natomiast nośnikiem danych będzie Samsung, będzie Samsung dziewięćset osiemdziesiąt. Po prostu jest dobrze według mnie wyceniony. Przy naprawdę fajnych parametrach odczytu zapisu na bardzo dobrych kościach kontrolerze. Jeden według mnie z ciekawszych w ogóle dysków, jakie są dostępne aktualnie na rynku.
No i tak jak już wspomniałem na samym początku, R T X trzydzieści siedemdziesiąt i to był jeden z najtańszych, ale według mnie jeden z ciekawszych. E V G A, e, Ultra Gaming X C trzy, pięć tysięcy dziewięćset złotych, moi drodzy, to jest ogrom pieniędzy, nie oszukujmy się, to jest naprawdę masa kasy. No ale teraz R T X-y nadal są dość drogie. No, ta karta oczywiście poza bardzo dużym radiatorem, trzema śmigłami i według mnie ładnym designem, na pewno cechuje się fajną, wysoką wydajnością, jest to wersja O C, dzięki czemu na pewno w grach będziemy mieli bardzo wysoką wydajność. No i tak się prezentuje już cały ten zestaw, dziewięć tysięcy czterysta osiem złotych i jeden grosz. <laughs> Tyle wyszło, ten jeden grosz jest za jakiś tam game, Games Pack, nie, nie wiem za co dokładnie, bo nie czytałem, to dostajemy do procesora naszego. Także poza samym kompem możemy jeszcze ugrać parę fajnych gratisów od producentów, co oczywiście też cieszy przyszłych nabywców tego sprzętu. Tak jak już wcześniej powtarzałem, linki do wszystkich omawianych tutaj komponentów, jak i do całego koszyka są w opisie, także zapraszam, zachęcam do sprawdzania. Mam nadzieję, że zestawik Wam się podobał i tak realnie patrząc, to aktualnie chyba ciężko złożyć coś, co będzie dużo, dużo tańsze, a według mnie będzie złożone z głową, tak, bo można by wziąć tutaj i pięć tysięcy czterysta F. Tylko pytanie, czy ten procesor by sobie poradził z tak wydajną kartą, jaką jest R T X trzydzieści siedemdziesiąt. Szczerze wątpię. Chciałem wziąć na A M D, ale A M D porównywalny z tym, czyli Ryzen pięć tysięcy sześćset X jest droższy i to sporo, bo kosztuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, a ten Intelek kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Fakt, tam można by wziąć tańszą płytę. No ale z drugiej strony tutaj można w przyszłości wymienić procka. Nieważne. Tym razem na Intelu. Mam nadzieję, że następny będzie na A M D. W tym materiale to było na tyle. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji, aby zostać na dłużej. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. See ya!